Przerażająca rzecz, którą widziałeś, ale nikt ci nie wierzy. Pewnej nocy, jadąc samochodem, zobaczyłem coś przykucniętego na drodze. Oczy tego czegoś błyszczały, gdy oświetliłem je moimi reflektorami, więc założyłem, że to jakieś zwierzę, ale gdy zbliżyłem się na odległość około pięciu metrów, to coś wyprostowało się i wyglądało jak dziewczynka. Natychmiast nacisnąłem hamulec, jednocześnie to coś zniknęło i droga była pusta. Mój kolega, który siedział obok, nic nie widział, ale kilka minut później zapytał mnie, czy to wyglądało jak dziewczyna. Podobno kilka tygodni wcześniej w tym samym miejscu widział coś podobnego, jadąc ze swoją siostrą. Pewnego razu, gdy obudziłem się o szóstej rano, aby pójść do toalety, trzasnęły drzwi do kotłowni w moim domu. Normalnie te drzwi otwierają się i zamykają dość powoli ze względu na swoją masę, ale te zatrzasnęły się, jakby ktoś im pomógł. Była szósta rano, w środku zimy, więc żadne okno nie było otwarte, aby stworzyć przeciąg, a wszyscy spali. Byłem zbyt zmęczony na jakieś bzdury o duchach, więc wysikałem się i poszedłem spać. Byłem na mieście z przyjaciółmi i wróciłem do domu dość późno. Nie chciałem, żeby rodzice mnie zauważyli, więc zakradłem się do domu przez garaż. Drzwi były zamknięte, ale miałem klucz. Przekręciłem klucz, aby je odblokować, ale wtedy usłyszałem trzask i drzwi znowu się zamknęły. Powtórzyłem tę czynność trzy razy. Za każdym razem, gdy odblokowywałem drzwi, drzwi ponownie się zamykały. Zrozpaczony zawołałem: mamo, to ja. Wtedy usłyszałem, że drzwi się odblokowały. Otworzyłem je i nikogo tam nie było.